Tupciu, chciałbyś się przejechać?
Mm-mm.
Hmm, pomyślmy. Wiecie, jak tańczą zwierzaki? To jest taniec słonia. Trudno się ruszać, gdy ktoś jest taki wielki. Prawda, Tupciu? Dla mrówek taniec to łatwizna. A może wy pokażecie? Znacie jakieś tańce zwierzątek?
Ja znam. Wiem, jak skacze kangur. On robi to tak. Hop, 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 hop.
Brawo! Też chcę spróbować. Hop, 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 hop.
Hop, hop,
Och, ale harce!
Beniu, masz ochotę pójść ze mną na poszukiwania?
To chyba niebezpieczne.
Pani powiedziała, żebyśmy się nie oddalali.
Tak, tego nam nie wolno.
Tak, mówisz dlatego, że jesteś tchórzem.
Wcale nie jestem tchórzem. Patrz, nie boję się, idę sam.
Ja także mogę pójść sam.
Hmm.
Gdzie są Tupcio i Borys? Zgubili się?
Oni są tam i mam nadzieję, że wkrótce wrócą jako przyjaciele.
Hmm.
O, o. Chyba zabłądziliśmy.
Wszystko przez ciebie! Dlaczego nazwałeś mnie tchórzem?
Ty pierwszy odszedłeś od grupy. Co teraz zrobimy?
Hmm.
Um, może znajdziemy ich za pomocą twojej lunety.
Nie mów mi, co mam robić!
No to powiedz, co chcesz robić.
Um, może znajdę ich za pomocą mojej lunety. Widzę tylko trawę. Ty zobacz.
Naprawdę mogę? Jesteśmy przyjaciółmi?
Nie, ale popatrzeć możesz.
O! Jest motyl! Ja pierwszy zobaczyłem motyla!
O?
Jestem najlepszy!
Ale śliczny.
Brawo, Beniu! Zauważyłeś pierwszego motylka.
Hmm.
O co chodzi, Tupciu? Nie lubisz motyli?
Lubię, ale widziałem go wcześniej. Wołałem was, ale nie przyszliście. A ja wtedy mówiłem prawdę.
Nikt nie chce cię słuchać, bo stale zmyślasz jakieś historie.
Co mam zrobić, żebyście mi znowu wierzyli?
Obiecaj, że przestaniesz opowiadać te bójdy na resorach.
Jeśli przyrzeknę, to będziecie mi wierzyć jak dawniej?
Ależ oczywiście, Tupciu.
Patrzcie, ile motyli! Ale one są kolorowe.
Tak piękne, że trudno sobie wyobrazić.
Tym razem powiedziałem prawdę.
Wiem.
O! <laughs> Ła! To nawet lepsze niż sanki! A potem wszyscy zjechaliśmy na tej śniegowej oponie i jeszcze przekoziołkowaliśmy w dół. <laughs>
Widzę, że zabawa była udana.
Tak, mamo! Bardzo, bardzo, bardzo!
Twoja opowieść tak mi się spodobała, że i ja nabrałam ochoty na jazdę. Możemy zjechać razem?
Tak!
Gotowy?
Aha.
Naprzód!
Mamo, było wspaniale!
Jesteśmy pierwsi, Beniu! Przybiegliśmy pierwsi!
Popatrz, już ktoś jest przed nami.
No, dość długo to trwało.
Jak wam się udało tak szybko dobiec?
Tak, my też jesteśmy ciekawi.
No, biegliśmy tak szybko, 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 że nie zauważyliście, jak was mijaliśmy. Prawda, Borys?
Zgadza się. Ja nawet nie zauważyłem, jak was wyprzedzałem.
Mhm.
Jej, ale wyczyn! Wspaniale!
Cóż, skoro tak się sprawy mają, medale należą się wam, prawda?
Mhm.
Hurra!
Hurra! Zdobyliśmy medale!
Zdobyliśmy medale!
A ja myślałam, że to my wygraliśmy.
Ale staraliśmy się. To najważniejsze.
Wygrywanie nie jest takie przyjemne, jak myślałem. Świetnie! Przyniosłaś mi plastelinę.
Tak, skarbie. Pobawisz się z małym kolegą, który przyjdzie z mamą.
To fantastycznie! A kto przyjdzie?
O, już są.
O?
Witaj, kochanie. Cześć.
Mm.
Witaj, Gugu.
To jest Gugu. On nie jest mały. On jest super ekstra okropnie mały. Czy będzie umiał lepić plastelinę? Hej! Chcesz się pobawić z... Czekaj! Ty weźmiesz to, a ja wezmę resztę. Pokażę ci, jak to się robi. Mm. Tada! O, o, nie, Fe, to niedobre, nie jedz tego!
Już ci mówiłam. Mamo! Gugu wszystko bierze do buzi.
Uspokój się, Tupciu. Małe dzieci właśnie w ten sposób poznają różne rzeczy.
Dzień dobry.
Słyszałem, że mówiliście o czymś bardzo ważnym.
Tak, wie pan, ktoś tu uważa, że chłopcy wszystko robią lepiej od dziewcząt.
Rozumiem. Chodź tutaj, Tupciu, pogadamy jak mężczyźni, zanim mama napełni koszyk. Chciałbym ci coś pokazać.
Co takiego? Co tam jest napisane?
Moje podróże po świecie. Tu są moje pamiątki. Wiele podróżowałem, gdy byłem młody.
Cudo! Wtedy, gdy był pan chłopcem?
Tak, chcesz wiedzieć, czego się nauczyłem?
Tak! Jej! O!
Ten samolot mógł wspaniale robić korkociągi i nurkować. Pierwszy przeleciał ocean, a wiesz, kto go pilotował? Marianna, fantastyczna dziewczyna.
O?
Hmm. Jaki wielki most!
Tak, a zaprojektowała go ona. Nazywa się Flora, wspaniała architektka.
Ja wiem, gdzie to jest. W naszym miasteczku.
Racja, poznajesz tę mysz? To Amelia, sławna podróżniczka, która odkryła to miejsce i założyła osadę.
Naprawdę? Odkrywca! Tak jak ja i Borys. To dziewczyny są...
Na to wygląda. Oczywiście, jeśli się czegoś obawiasz.
My, piraci, niczego się nie boimy. Nie martw się, ty nie zmokniesz. To jest puste. Mam! Jestem najlepszym piratem na świecie! Brawo, piratko Mysiu! Co jest dalej?
Dowiesz się, jak wyjdziesz z kąpieli. Hurra! Krzyknijmy wszyscy wraz, bo kilka kroków i skarb już masz. Stąpaj po śladach, a na ostatku ścieżka zawiedzie cię wprost do...
Statku! O! Jakiego statku? O! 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 Uuu.